Witam w naszym obozie tegorocznym. To jest nasze wejście do obozu. Wchodzimy bezpośrednio e, przez, bo jest taką główną bramę koło masztu. E, tutaj e, na wprost jest kral. E, jednakże e, teraz nie do krala, lecz po schodkach pójdziemy na dół do pierwszego zastępu. Pierwszy zastęp to jest zastęp bocian i ich platforma. Tra la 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 la.
Stachu, bo ja się pociąłem.
Jesteśmy tutaj platforma zastępu bocian.
Witamy.
Tak.
A nie, możesz nagrać.
No, ogólnie są tutaj chłopaki przebrani za Greków. O, wiem, słyszę się przeciąłeś.
Stasiu, musiałem robić ucisk, bo mi się tak mocno lało. Ale zrobiłem kompres profesjonalny, wiesz, kompres, taśma.
Teraz idziemy po schodach do gniazda zastępu byk. Ślisko jest trochę. Tutaj mają stół pod jakże niskim dachem oraz
Stojak na propozycji.
stojak na proporzec. Proporzec. Tu śpią. No i trochę Majdan jest wszędzie.
Tam jest półpiełka Jarka i tu jest mój mój
Dobrze. Tutaj mamy lokalny szajer oraz huśtawkę. Przejdziemy się jeszcze do
Ciężko śmiech.
yy, zastępu wilk. Wilka chyba chwilowo nie ma w domu. Jednakże myślę, że możemy zobaczyć, co tam u nich. Tutaj mamy e, kaplicę, która jednak jest... Niestety żaden ksiądz nie dał rady dojechać do nas na mszę, przez co nie mogła być używana.
Wracamy do zastępu wilk. Tu jest zastępowy przebrany za Greka. Tutaj gotują posiłki. Tu mają swój mini stolik. Tutaj śpią, rzeczy trzymają. Tak to wszystko wygląda. I zaraz wybierzemy się jeszcze do krala na, e, można powiedzieć, punktu, w którym mieszkają szefowie. E, jest to miejsce tutaj. Tutaj jest Janek, który uczy Janka drugiego wyplatać. Tutaj mamy Szymona, umywalka, miejsce, w którym się gotuje i platforma oraz namiot magazynowy i izolatka.